Dotarło, nie?
Znaczy to jest dla mnie zwykłe skurwysyństwo, no nazwijmy rzecz po imieniu.
No, zwłaszcza, że z tego, co wyglądała, jakby miała ocenić reakcję Sławka, to on nie ma jednak z nią takiego dobrego kontaktu, jak ona twierdziła.
No przecież jeszcze kurwa pół godziny temu szydziła z niego, że tego, że pieczarki, że kradzieże i tak, i to słynne udało się.
No, odbierz telefon, odbierz telefon, odbierz telefon. Kurwa. <laughs> I dużo cię ominęło.
Ale powiem szczerze, że po Ance się tego nie spodziewałam. Naprawdę.
Potem tragedia na okienku u Dominika, że ona nie wie, o co chodzi. Naprawdę? Jak ona kurwa nie wie, o co chodzi? Ja mam screeny na to. Co ona pierdoli? Jej jest przykro, za co jej przykro? Za to, że odjebała manianę i nie ma jej kto bronić?
U Dominika? Jest live, kiedy ona mówi, opowiada o Sławku i końcowy live. Dobra, idę robić porządki u Sławka.
No tego screena od Rolex Discorda też mam jak coś.
Między trollowaniem a wyrażaniem swojej opinii jest różnica.
A gdzie jest komentarz o trollowaniu? Bo ja nie widzę.
Anka wczoraj powiedziała, że nie ma trolli z Discorda, bo pobanowała wszystkich, nie?
Nie wyzywaj już, dajmy, bo nam się chłopak załamie, biedny. Presji nie wytrzyma. No bez przesady komuś zakasztanić live. Ty uważaj na słowa, młody człowieku, bo jeszcze bana wyrwiesz.
Bo Bozia to kurwa.
Ja wiem, <laughs> profesorka. Ty go tylko tyrasz emocjonalnie i psychiatrycznie. Czemu nie lubicie Bossy? Aha. Sabrina, chcesz się wypowiedzieć?
Bo to sprzedajna kurwa.
Dziękuję.
<laughs> Komentarz, proszę bardzo.
<laughs> Krótko, zwięźle na temat, kochani moi drodzy. Zdaj babcia psi. No i prawilnie.
Już.
Bo to jest śmieć, który rozpętał tak naprawdę tą wojnę, a Grażynka zamiast wierzyć osobie takiej jak Silence, która jest z nią od początku, która ją wspiera na każdym kroku i tak dalej, i ja też, która byłam na okienkach, postanowiła uwierzyć pierwszemu lepszemu randomowi, ściągając nas na okienko, na dramę i na wyjaśnienia.
Najgorzej się tłumaczyć, jak się nie ma z czego. No,
Znaczy się
Ale pamiętajcie, pycha kroczy przed upadkiem. To po pierwsze.
pycha czy pycha?
Pycha kroczy przed upadkiem. Ja Grażynie życzę wszystkiego co najlepsze, niech sobie tam robi te bitewki, niech zarabia miliony,
Krycha.
Krycha.
ale my przy jednym stole już nie usiądziemy.
I w jednym okienku też sobie nie pogadacie.
Tak.
No i króciutko. Do mnie ludzie w ogóle wypisują się, pytają, czy ej, ty też wyrwałaś bana u Grażyny? <laughs> Beka. Beka jak rzeka, naprawdę.
Aczkolwiek mówię, absolutnie możecie sobie chodzić gdzie chcecie, tu zawsze jesteście mile widziani.
Dave'u to nie był fikoł nawet, tylko to już był kurwa cały salto. Anka mutuj matkę. Boże, wy jesteście okropni w komentarzach czasami.
Także tak no, Ferbi, tak jakby przykro się na to patrzy wszystko i tak dalej, ale no ja też nie pozwolę poniżać kurwa moich przyjaciół, wiesz, ja nie mam syndromu sztokholmskiego, na pewno już no nie w przypadku tej osoby, tak? I
Dzień dobry.
Ferbi, ciebie też tam już nie ma. Dzień dobry, Sławku. Cieszę się, że się udało wczoraj opanować sytuację. I Sławciu, bardzo proszę, patrz komu dajesz moda na przyszłość. Gabrysia, ale no tak jak wczoraj, wiesz, miałeś ten atak, że po prostu poblokowali ci praktycznie cały czat, nie? Jak ci Grażyna Zanko blokowała. Gabrysiu, nie musisz być rozdarta, bo jeżeli wiesz, ja ci mówię od razu, to czy ty pójdziesz tam, czy tutaj, to jest twój własny wolny wybór i tak naprawdę, kochanie, możesz być i tu, i tam. No mówię, tutaj nie będzie jakiegoś takiego, wiesz, szczekania, bo ja sądzę, że czas weryfikuje wszystko, ludzie nie są ślepi. Tak, Sławciu, blokowała, blokowała, blokowała. Mnie też ja zostałam potem przez kogoś tam odblokowana. I dlatego poszłam do Bojczytka, tak, i poszłam do Bojczytka pisać i do Mariusza poszłam pisać, żeby pomogli Sławkowi ogarnąć to, bo mu kurwa wyblokują zaraz wszystkich ludzi.
Kochany, miała wczoraj, jest dowód, jak miała moderatora przy niku. I dobrze wiesz, że jej zabrałeś tego moderatora i się skończyło ten show. Gabrysiu, kochanie, my wiemy, ale wiesz. Ale mówię, możesz być po prostu gdziekolwiek zechcesz, bo pamiętaj, że jesteś wolnym człowiekiem i nikt ci nie ma prawa narzucać, gdzie masz być, a gdzie nie masz być. I wiesz. A napuszczanie na siebie to a. A koniec końców, kochani, przyjdzie Izabela Kiślo i powie nam, wszyscy jesteście debilami. Sławku, na szczęście udało się opanować sytuację. Dlaczego? No Silence podjęła decyzję, to była ich tak jakby obopólna decyzja. No Gabrysiu, no nikt nie jest niczyim portfelem, żeby robić kurwa 8 bitewek dziennie i no też nikt nie jest portfelem bez dna.
Tym bardziej po świętach. <laughs>
No.
Każdy ma już <clears throat> dziury w portfelach wydrapane.
Ja sądzę, że każdy widzi, nikt ślepy nie jest, każdy widzi, czas weryfikuje wszystko.
Najgorsze jest to, że to jest walka o praktycznie śmieszne pieniądze, bo jakbyś miał zliczyć te wszystkie gifty, monetki pojedyncze, które dostajesz od ludzi i tak summa summarum spojrzeć na to z perspektywy, to to jest chuj, a nie pieniądze. Ja zawsze się tak samo, zawsze mam podejście, jak się w rodzinach kłócą. U mnie też w rodzinie był taki moment, <clears throat> że się zaczęli o pieniądze kłócić, to im powiedziałam, że ani wy majątków, ani nazwisk nie macie, żebyście się tutaj o hektary kłócili.
Halo?
Dokładnie. Hej Sławciu, dzień dobry kochanie.
Cześć, cześć, dzień dobry. <laughs> Tak chciałem powiedzieć dobry wieczór.
Hello.
Witamy, dzień dobry, dobry wieczór.
Może być dobry wieczór.
Sławek, ja w nocy mówię dzień dobry, więc co się łamiesz?
Nie, nie, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, ktoś mi tutaj pisał, żebym odblokował Dawida, ale ja tutaj nie blokowałem żadnego Dawida. Znaczy,
Kochanie, to nie o to chodzi. Wczoraj, co miałeś ten nalot i ja rzeczywiście szybko poleciałam do Bojczytka i szybko poleciałam do Mariusza prosić ich, żeby ci pomogli, bo ty w ogóle nie wiedziałeś, co się tam dzieje i nie widziałeś tego, co się tam dzieje. No a tak naprawdę poblokowaliby ci kurwa
no nie, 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 bo wiecie, jak to jest.
O, to niechcący.
cały czat.
Wiecie co, poczekaj, bo ktoś tutaj napisał, no okropny Sławek blokowała nas samą przy... A, że Grażyna blokowała w ogóle, że przywitaliście się ze
Tak.
Tak, Sławek, czy słuchaj, ja wczoraj weszłam do ciebie na live'a i były te okropne dziewuchy i ja się tylko przywitałam i napisałam ci, Sławek, blokują ci ludzi i zaraz miałam bana i zobacz, że mój nick jest u ciebie zbanowany i możesz nawet zobaczyć, kto mnie zbanował, bo obok, pod spodem mojego nicku jest kto zbanował.
mną. Poczekaj, no ale to ja ciebie, poczekaj, <clears throat> to ja ciebie odblokuję.
No dziękuję, no mówię ci, że dlatego zorganizowaliśmy tą akcję.
Ale poczekaj, poczekaj, kogo tutaj? Ewelina, tak? Nie, kogo? Poczekaj.
Profesurka i Dawid.
Profesorka.
Poczekaj, to ja wejdę w ciebie, znaczy wejdę w ciebie, no.
No,
Mhm.
Sławek, szumnie powiedziane.
no dobra, Sławek.
Poczekaj, ale jak to zrobić teraz, jak rozmawiamy? Chyba teraz nie zrobię tego, tak?
Nie, chyba na live u ciebie, wiesz, w zablokowanych by ktoś tam musiał wejść i odblokować.
Aha.
No.
Znaczy się, no właśnie. Ja widziałam ogólnie, że
Mówię ci, i dlatego zorganizowaliśmy tą akcję u Norberta, żebyś ty się dowiedział, że oni ci ludzi blokują, no to ci bez sensu, no.
oni weszli i zbanowali wszystkich ludzi wywodzących się z Discorda.
Ale wiecie co, ja po prostu, ale wiecie co, ja byłem w pierwszym momencie zaskoczony, bo ja jeszcze tak w sumie nie było momentu, znaczy ja już tam nawet święta jakoś nawet miałem okazję porozmawiać z Grażyną.
I nie tylko.
Mówiła mi, że jest przeziębiona, ale nie wiedziałem, że jak ja będę mieć live'a, że ona tak od razu tam gdzieś naskoczy, bo ja nawet nie miałem okazji znowu jakby kolejny raz jakoś tam się z nią pogniewać. Ja już sobie tam darowałem, stwierdziłem, że nie będę już żadnych historii ciągnąć, nie chcę się w to bawić.
Słuchaj, Sławek, ja ci mogę wymienić niki, kto na pewno ma bana. Mulan, Dawid, ja, Tytus Dezo, Sabrina.
Chlorofil.
To znaczy, no o, może tak, ktoś wszedł, jakiś łódko do mnie z kasztanami i poprosił mnie o moderację. I też podobno on też poprosił mnie o moderację, a okazało się, że też blokował.
On jest
Tak, no tak.
Oczywiście.
moderatorem Grażyny, on działa z Grażyną razem z Anką, z jej córką i później pisał jeszcze ze swojego fake konta, żeby odblokować Utko.
No właśnie, no kurczę.
Ja mam na wszystko screeny, na ich nieszczęście.
A słuchajcie, a jak na przykład, żeby zobaczyć moderatorów, no nie mówię, że teraz, to wchodzi się w ustawienia, tak? I szuka się moderatorzy, tak?
Zaraz ci, Sławciu, dodam kogoś, kto ci pomoże, wiesz?
Mówicie o TikToku czy o Discordzie teraz?
O TikToku.
O TikToku.
Ej, chodźcie, kochani, mu pomóżcie.
A jeszcze raz, jak?
Nie mogę.
Jak tu się... Tutaj, a tutaj mogę zobaczyć, osoba z zewnątrz moderację może zobaczyć tutaj?
To znaczy nie, jak na przykład jak nie
Ty nie możesz nic zobaczyć.
Nie, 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 ale ja, wiecie co, chodzi mi o to, że na przykład jak nie prowadzę live'a, a wejdę w swoje konto, to
A, okej.
No to zobaczysz, kto jest moderatorem.
gdzie, to gdzie wejść?
Masz na dole, kochanie, tak, takie trzy kropeczki.
No,
I tam masz tak, już ci mówię, i tam masz ustawienia. Wchodzisz sobie w te ustawienia. Na samym dole masz zablokowane konta, wyciszone konta.
ale to,
I masz tutaj tak.
ale to podczas live'a, tak?
Nie, możesz bez live'a właśnie. I potem tak masz ustawienia, ustawienia komentarzy, nagrania live, moderatorzy. Klikasz sobie tych moderatorów i patrzysz sobie, zarządzaj i tam masz takiego ludzika, zarządzaj moderatorami i wyświetla ci się wszyscy, którzy mają u ciebie moderatora.
No to znaczy ja wczoraj pousuwałem.
To dobrze, to już ci krzywdy nie zrobią.
Tam, bo bo na Facebooku mam grupę i tam
Bo dla mnie to było po prostu.
To znaczy, no <clears throat> myślę, że po prostu było to robione specjalnie, żeby po prostu poblokować
można zobaczyć, kto jest moderację tą całą.
Ale nie chodzi o Facebook, tylko o TikTok.
mi wszystkich ludzi.
Tak, tylko że jeszcze zanim zakończyła live'a swojego i poszła do ciebie banować, to powiedziała, dobra, idę robić porządek.
No, ja się na nim nie znam na TikToku, także pytam.
Cicho, kusek.
Aha.
No dosłownie było coś takiego. Ona bardzo szybko się zwinęła z tego live'a i nie mam.
Ktoś tu pisze, że. <clears throat> A to ty piszesz. A no to poczekaj, to ja ciebie odblokuję teraz. To znaczy ja nie mam ciebie za profesurka <clears throat> zablokowanej, tylko obserwuj.
Aha, no to może już jest odblokowana, ale wiem, że na pewno wczoraj wyrwała bana tak samo jak Florofil, bo Florofil się chciała z nią w komentarzu przywitać. No i Grażyna jak łapnęła, to dwa w jednym.
Ach, już słuchajcie, z tą Grażyną to nie chcę nawet już, nie, nawet nie ma co poruszać tematu, no trudno. No jest jaka jest i
Bardzo mi przykro, że to coś takiego spotkało, bo jednak to jest mega nie w porządku i mimo jakichś tam dram jest to przekroczenie całkowitych granic.
no ale może przez to dużo osób otwiera oczy, jaka taka naprawdę jest, no.
No ale w jakim celu w ogóle poblokowała Sławkowi tych ludzi, bo tego też nie rozumiem.
No bo coś jej się nie wiem, czy jej się coś nie podobało, czy nie wiem o co jej tam chodziło.
Aha.
Po prostu robiła to złośliwie, żebym po prostu pozbyć, żebym po prostu, no nie wiem, czy nie miał w ogóle, no czy no, żeby po prostu mi utrudnić tego live'a, no.
Nie miał obserwatorów, no.
Ale ja po prostu tam gadałem, śmiałem się, ja po prostu nie widziałem w którymś momencie, co się tam dzieje.
No a działo się bardzo dużo ogólnie.
No i tak dopiero później łączyli się cały czas ze mną, a w trakcie, wiesz, tak, później Wojcitek się łączył z Mariuszem, ja chwilę tam nie chciałem jakoś się łączyć, ale nie wiedziałem w ogóle, co się dzieje na tym czacie, no bo ja tak,
Tak, no. No bo szczerze, z perspektywy osoby trzeciej to wyglądało, jakby on się śmiał trochę, ten Wojciech, ale to chodziło właśnie o to, że on nie ogarniał też zbytnio, co się odpierdziela i chcieli ci pomóc bardzo, nie?
no ja wiem, no Wojciech to tam się ze wszystkiego śmieje, no
No właśnie.
on tam na swój sposób też jest udany, ale mówię, ale nie lubię po prostu takiej zawiści ze strony, no już kurczę, no jak już naprawdę ta Grażyna, wiecie co, no nie chcę już jakby jej obgadywać i w ogóle nic mówić złego, bo to już nawet nie chodzi o to, tylko że po prostu no już tak do takich rzeczy się posuwa i naprawdę dużo osób to zauważyło.
Ale to jest przykre po prostu.
Wiecie, no to jest dorosła osoba, matka dwójki dzieci, <clears throat> te córki nawet ma fajne, <clears throat> bo miałem okazję poznać, ale wiesz, to, że ja miałem nawet jakieś dramy tam z Grażyną i się nie dogadywaliśmy na jakiś moment, no to ona po prostu uruchomiła wszystkie sytuacje, począwszy, nie wiem, oskarżając mnie o, wiesz, jakieś molestowanie <laughs> jej osoby, jakiej kiedyś tam włosy robiłem, a to po przyjacielsku po prostu się wygłupialiśmy i to tylko tak było. Ona się nawet posunęła, że do mojej mamy zadzwoniła, gdzie moja mama w ogóle nie uczestniczy w TikToku, w jakichś aferach. I moja mama nieświadoma też odebrała telefon. No słuchajcie, no dzwonić do mamy mojej.
No to już było trochę przegięcie, ale to, co ona
No ale Grażyna właśnie wydzwania po rodzinach, no.
Tak, tak. A sama mówi, żeby rodzin nie tykać.
A czemu wy podajecie numery telefonów obcym ludziom z TikToków?
Co? No to znaczy ona kiedyś miała, tylko że ona po prostu te wszystkie telefony, ona kiedyś miała telefon, bo ja jej podałem chyba z 2 lata temu telefon do mojej mamy, nie wiem, a nie, przepraszam, jak miałem jeszcze tą sytuację z Izą i byłem wtedy w Gdańsku, a była Grażyna, to ona miała wtedy numer do mojej mamy, bo akurat ja miałem problem z telefonem tam.
Ale to jest obrzydliwe.
I ona zostawiła sobie telefon i później wykorzystała teraz w tej sytuacji, gdzie wtedy nie zadzwoniła, bo akurat nie było takiej potrzeby.
Dzwonić po rodzicach, po rodzinie. Kurwa, serio obrzydliwe.
I teraz zadzwoniła i się żaliła na mnie, na, wiecie, no człowieka dorosłego, matka dwójki dzieci, dzwoni do mamy.
Zarcia.
Okropne to jest.
Ale najlepsze było w tym wszystkim to, jak ona robiła swojego live'a i nagle powiedziała, wiecie co, ja się rozłączam, bo idę robić porządek.
No ale z drugiej strony jaki porządek?
No.
No co ja tam robiłem? Przecież ja o niej tam...
Jej się nie podobało chyba to, że jakaś część społeczeństwa, z którym w tym momencie jest skłócona, po prostu poszła do ciebie.
Mm.
Bo ty byłeś wczoraj u nas na okienkach i powiedziałeś, że robisz live'a i wszystkich zapraszasz później.
Kocham dla ciebie.
No ale to <clears throat> co w tym złego?
I wydaje mi się, że o to miała ból dupy. No nie wiem, zapytaj się jej, ona ma jakiś problem z głową chyba.
No, no ale z drugiej strony przecież każdy może przyjść do kogoś.
No oczywiście, że tak, ale według niej to nie działa w ten sposób.
Przecież ona nie jest raczej jakąś administratorką TikToka.
No ale tak się czuję, poczuła się po prostu dziewczyna.
No ale się za taką uważa, nie?
Sławek, ona z każdym ma dramę. Przecież ja, Silence, które zawsze przy niej byłyśmy, wiesz, które szłyśmy za nią w ogień, ja się, słuchaj, z moimi dziewczynami o nią pokłóciłam. I ona mi dramę próbowała wykręcić?
No tak.
Ona w tym momencie zablokowała 3/4 swoich wspierających. Ogólnie, tak żebyś wiedział tylko.
Ktoś tu napisał, baba czuje się lepsza niż Wornest.
No tak, no bo to w tym chodzi, bo ona się za wyjaśnienie ludzi bierze.
No.
To znaczy, no, takich szuka jakichś haków, nie wiem, kogo tam. No ale przez to bardzo dużo osób
Tak dużo osób się od niej odsunie.
się od niej odsunęło.
Zostanie samo.
No niestety. Tam jest gruba odklejka.
Wiele ludzi tu przychodziło pisać, że zdejmują te kasztany z ników, nie?
Wszyscy prawie.
Dzień dobry, Lelu, ja dawno cię nie widziałam, kochanie.
To o czymś to świadczy. Okej, cześć. Tak, Grażyna nas zablokowała ciebie też?
No, słuchajcie, nie będę wam przeszkadzać, bo też szykuję się do pracy. To tylko wszedłem na chwilę i życzę wam miłego dnia.
Hej, tak. Miłego dnia,
Trzymamy
Dziękujemy.
Sławciu.
To pa, pa.
kciuki, żeby o 12 się wszystko wyjaśniło.
To... No dobrze. Słuchajcie, to musicie chyba mnie wyrzucić, tak?
Już cię wyrzucam. Bye, bye.
Dobrze, pa, pa.
Czekaj, czekaj, jestem. Oj, go nie.
Oj, sorry, nie zdążyłam. Nie widziałam cię.
Ale będzie słyszał.
No. Sławku, jak mnie słyszysz, to chciałam ci podziękować za to, że zdjąłeś mi bana i za to, że usunąłeś moderację Grażce, Forgive me Madonna i coś tam jeszcze.
Hej, Frozen.
Ja dostałam u ciebie bana tylko i wyłącznie za to, że zaczęłam u Bojcitka i u Mariuszka pisać o tym, żebyś pousuwał tych moderatorów ze względu na to, że ludzie niesłusznie dostają bany.
Domyślam się, Leluja.
Także dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam cieplutko, buzi.
A ja kocham dla Mulan.
A dziękuję.
Mulan jest super.
No one się zawsze najpiękniej wypowiadają. One kurwa zawsze tak, bo ja to tak chaotycznie, to bluzgnę, tam bluzgnę, a one tak kurwa metorycznie zawsze.
Ja to stawiam taki rynsztok, nie? Język pod nóżkę.
No tak, trochę tak. O, widzisz, Sławek ci odpisał i ci wysłał serduszko. Zobacz, Mulanku. Sławcie jest kochany.
O, dziękuję, Sławeczku. Będę przychodzić i się witać i będę ci dawać członka tam i wszystko i w ogóle będzie fajnie. Masz w nas popleczników.
Co wy wszyscy zamilkliście? Nagle zatkało was?
Ja, kochani, na chwilkę zamilknę, ale
Bo daliśmy się.